Wody Polskie na inwestycje przeciwpowodziowe dla województwa podkarpackiego w części tej zachodniej przeznaczyły ponad 350 milionów złotych. To jest kilkadziesiąt kilometrów wałów nowo wybudowanych, jak i zmodernizowanych. I wszystko to służy zabezpieczeniu przeciwpowodziowemu.
Cały projekt rozpoczęliśmy, wyciągając wnioski po 2010 roku po powodzi. Jesienią 2010 roku w samorządzie województwa podkarpackiego zapadła decyzja o przystąpieniu do opracowania kompleksowego zabezpieczenia właśnie północnego Podkarpacia przed powodzią. To szefem zarządu był ówczesny marszałek, marszałek Karapyta. Natomiast inicjatorem tego wszystkiego był ówczesny radny pan Władysław Stępień. Z tego miejsca chciałbym podziękować przede wszystkim tym ludziom, którzy rozpoczęli ten projekt w 2010 roku. Ówczesny dyrektor Stanisław Stachura, dyrektor Przywara, dyrektor Małgorzata Wajda, jak również profesor Zalewski czy doktor Krochmal z Wrocławia.
Jeżeli chodzi o te inwestycje, to jak sami wiemy, że toczą się od 2010 roku. Jest to długi okres, ale myślę, że na tak dużą inwestycję to być może taka była potrzeba, bo mamy tutaj takie skupisko czterech rzek, więc i teren jest taki wyjątkowy, nie na jednej rzece, tylko trzeba było zabezpieczyć cztery rzeki, jeszcze to tak zgrać, żeby jedno nie przeszkadzało drugiemu.
W tej chwili te wały tak nas zabezpieczają, że naprawdę czy mieszkańcy, czy pracownicy są spokojni o cały ten teren. Na oko widać, że są solidnie zbudowane, są piękne drogi dojazdowe obok wałów, także mamy zabezpieczenie stuprocentowe, uważam, nawet przy dużych wodach.
Ja jestem mieszkanką Wrzaw i wiem, ile to kosztowało wrzawiaków, żeby utrzymać te wały we Wrzawach. Ludzie naprawdę ryzykowali własnym życiem. To się nie wzięło tak znikąd, tylko to jest po prostu taka nawet powiem desperacja mieszkańców, władz, sołtysów, żeby wreszcie coś z tym zrobić, żebyśmy się poczuli bezpiecznie.
Dzisiejszy dzień jest wielkim świętem dla gminy Gorzyce i dla całego tutaj regionu północnego Podkarpacia. Dzisiaj kończymy wielki projekt modernizacji wszystkich zabezpieczeń przeciwpowodziowych w Dolinie Wisły i Sanu i w dorzeczu Wisły i Sanu. W naszej gminie to jest 44 km Wałów przeciwpowodziowych, które te wały zostały podniesione, zmodernizowane, wymieniona cała infrastruktura towarzysząca przeciwpowodziowa, taka jak śluzy, jak zbudowane zostały drogi serwisowe, część w nawierzchni bitumicznej, część w szutrowej, również podniesione linie energetyczne i dwie nowoczesne zostały wybudowane przepompownie wód napływających, a grożących podtopieniem okolicznych pól. Oprócz tego, szanowni państwo, to nie tylko zabezpieczenie Wisły, Łęgu, Trześniówki, ale nieco pomniejszych rzek i potoków, takich jak Sanna, potok Orlisko, potok Strug i Osa.
Dzisiaj był bardzo ważny dzień i dla nas, jako dla pracowników Wód Polskich, jak i dla wójta i dla mieszkańców gminy Gorzyce, jak i również dla wszystkich przedsiębiorców, którzy w tej gminie prowadzą swoje działalności. 2 lata temu podjęliśmy właśnie po rozstrzygniętym przetargu modernizację wałów. Było 10 kilometrów wałów zmodernizowanych, podniesionych do parametrów zabezpieczenia przeciwpowodziowego, jak i również została zmodernizowana infrastruktura przeciwpowodziowa w formie tutaj tych śluz przywałowych, jak i również przepompowni została przełożona linia wysokiego i średniego napięcia zabezpieczająca ten obiekt. Tak jak już powiedziałam, zadanie zostało wykonane w terminie, pomimo okresu pandemii, jaki występował. Zadanie szacowane na ponad 70 milionów złotych i mam nadzieję, że będzie dobrze służyło mieszkańcom tutaj gminy Gorzyce.